A w objaśniaczu pewnie trzeba objaśnić, o co chodziło z tymi podwyżkami dla polityków, no bo ja osobiście, można mnie tutaj krytykować, ale za każdych rządów, też za rządów Platformy Obywatelskiej uważałam, że politycy powinni więcej zarabiać, a te obniżki, które nastąpiły w poprzedniej kadencji, po prostu były moim zdaniem bardzo głupim posunięciem, bo po złości i tak naprawdę zupełnie nie ci oberwali, którzy powinni, bo przecież to było za nagrody przyznane przez Beatę Szydło dla ministrów, oberwali parlamentarzyści, więc w ogóle niezrozumiały ruch.
No to było po złości zrobione, prawda, przez Kaczyńskiego. Tak, tak. Tak jest.
No ale właśnie sytuacja, w której wiceministrowie, czyli specjaliści, zarabiają naprawdę nieadekwatnie co do tego, co zrobiliby na przykład na rynku, to moim zdaniem jest skandaliczna.
Mhm.
W ogóle tam powinna być większa oczywiście zmiana, na przykład jak jacyś tacy doradcy, którzy są w rządzie, oni też dużo nie zarabiają. Mieliśmy przecież ostatnio tą aferę mailową, gdzie to bezpieczeństwo, cyberbezpieczeństwo było zupełnie zachwiane. No i tam też na tym spotkaniu z dziennikarzami minister Cieszyński mówił o tym, że bardzo trudno im jest znaleźć specjalistów, którzy znają się na takich sprawach, bo oni nie pójdą za 10-15 tysięcy brutto, a tyle im właśnie będzie ten rząd oferował, bo oni w Google mają mnóstwo kasy, więc tak naprawdę
No. Oni są rozrywani na tym rynku, tak? I kuszeni naprawdę porządną forsą. W sprawie pieniędzy dla władzy, to tu się będziemy i zgadzać, Joanna, i różnić, ponieważ ja się zgadzam też z tym samym, że urzędnik państwowy powinien być dobrze opłacany, naprawdę przyzwoicie. To nie może być jakaś posada za, dobra, ktoś powie, no 6 tysięcy to są marne grosze, no ale bierzmy skalę odpowiedzialności, zakres pracy i tak dalej. I powinni być dobrze opłacani. Podobnie jak prezydent, premier powinni mieć przyzwoite pensje, pierwsza dama powinna mieć, uważam, pensję. Co innego tu jest skandaliczne moim zdaniem. Moment wprowadzenia tej podwyżki, jej sposób wprowadzenia, czyli taki właśnie przez prezydenta trochę rozporządzenie, tak szyto, skryto, żeby nie było o tym dyskusji, wziął i podpisał i wysypał więcej kasy do kieszeni. No i też te procenty podwyżek, no ludzie na to patrzą i myślą sobie, Jezu, kiedy myśmy mieli 80-60% podwyżkę? Ja wiem, że to jest efekt tego, że tych podwyżek nie było przez wiele lat, ale tak każdy by chciał, ale tak się nie robi tak się nie wprowadza takich podwyżek w takiej skali od razu i jeszcze w takim momencie, kiedy wygrzebujemy się po kolejnej fali pandemii, mając w tle być może następną.
każdy by chciał. <laughs>
To głupio.
No tak, tylko że z drugiej strony powiedzą politycy, i tutaj też będą mieli rację, nigdy nie ma momentu, bo praktycznie nigdy nie ma momentu na podwyżki, ale uważam, że byłby moment i trzeba było zamiast obniżać w poprzedniej kadencji powiedzieć, dobrze, od następnej kadencji politycy będą więcej zarabiali.
Na przykład.
A dlaczego? Dlatego, że nikt im wtedy nie zarzuci, że tak naprawdę podwyższamy swoim, bo nie wiadomo, kto by wygrał wybory. No ale na to się nie zdecydowano.
Dokładnie. No tak, i teraz zostało wsypane po kilkadziesiąt procent, no i jest zdziwienie, że ludzie średnio to przyjęli oraz media, oraz niektórzy też politycy.